Siemanko wszystkim, tu K S N M. Dzisiaj taki, można powiedzieć, informujący odcinek, dlaczego praktycznie przez miesiąc nie ma żadnych filmów na kanale, e, dlaczego ogólnie nie ma live na kanale na YouTubie, za które też oczywiście przechodzi, przejdę, bo jak streamuję na innym teraz platformie. Więc to będzie taki w miarę szybki, e, krótki odcinek inf-, informujący, bo bardzo dużo osób się pyta na Discordzie czy na, w komentarzu na YouTubie co i jak, więc, e, od razu informuję. Dlaczego w ogóle nie ma filmów na kanale przez praktycznie miesiąc? E, mam ogólnie jeszcze, e, bana na YouTubie na nagrywanie. Zostało tam chyba mniej więcej chyba jeszcze miesiąc, tam chyba się wkleję, e, zdjęcie, jeszcze zostało, więc zostało tam mniej więcej jeszcze miesiąc do wygaśnięcia, e, tego e, strajka. I po prostu mam takie coś, że ostatnio jak dostałem pierwszego, e, copy strike'a w dwa lata temu, to po prostu miałem, e, zakaz nagrywania filmów, e, i robienia live'ów. Tak, e, bo ogólnie miałem li-, nie mogłem robić live'ów przez tydzień, nawet informowałem o tym na Discordzie, że nie mogłem kompletnie, e, nic streamować. Ale wiadomo, e, po tygodniu już mogę normalnie streamować, ale niestety nie mogłem na-, nagrać filmu żadnego, którym też oczywiście informo-, informowałem na, na Discordzie i na Instagramie, tak, i na Instagramie też w razie czego jestem aktywny, więc w razie czego to zapraszam na Instagrama. I co mogę powiedzieć? E, kiedy ogólnie będą jakieś odcinki, e, na YouTube'a? E, planuję wrócić przynajmniej jeszcze tak z tydzień, dwa tygodnie, żeby tak zostało przynajmniej dwadzieścia dni do tego końca bana. Bo jak mówię, nie chcę troszeczkę zaryzykować, że jak dostanę drugiego copy strike'a, no to oznacza to, że nie mogę kompletnie dawać żadnych filmów, karty społecznościowe, no po prostu kanał na tydzień lub dwa, chyba dwa tygodnie, jeśli dobrze pamiętam. Albo tydzień, chyba tydzień, no jak mówię, tydzień albo dwa. No po prostu zostanie uciszony, i więc w razie czego dlatego nie chcę aż tak ryzykować mocno. Mam sporo A K teraz filmów przygotowanych, czy z Erweli, czy z Dola, czy nawet z C S A, więc w razie czego od razu po skończonym, yy, Boże, co pierdolę, skończyłem. Jak jeszcze zostanie te dwadzieścia dni, to obiecuję wam, że przez prawie dwa tygodnie, półtora max, będą codziennie filmy i ja wam to oczywiście wynagrodzę, yy, to w postaci codziennych filmów na YouTube. E, Jeśli chodzi o streamy, e, jak już mówiłem kiedyś, streamuję teraz aktualnie, aktualnie na Kicku, e, czy Erwelia, czy Metina, czy Lola, czy C S A, inne gry, czy nawet robiłem sobie przegląd YouTube'a, bo ostatnio robiłem, robiliśmy przegląd i nawet bardzo się, osób się spodobało. I nawet jestem zdziwiony o to, że mimo to, że Kick jest bardzo mało popularny, wśród, wśród Polaków, to nie powiem, nawet czasami, nawet bardzo często zdarza się, że mam tam więcej osób na Kicku. Nie wiem, czy to po prostu, nie wiem, po prostu zdziwiłem, zdziwiłem mnie to, że więcej osób ogląda mnie na Kicku, więc e, zobaczymy co i jak, bo jeszcze nie planuję przejść do końca na Kicka, ale jeśli e, będzie ok z widownią i jeśli wam się też oczywiście spodoba, bo wiadomo, to od was też zależy, czy chcecie, czy nie chcecie na Kicku, to będę oczywiście wracał na YouTube'a. Tam zrobiłem tam streamkę ostatnio z Lola z YouTube'a i powiem szczerze, było ok, tylko wiadomo, e, przyzwyczajenie było, że jak streamowała na Kicku, to muzyczka i tak dalej, no wiadomo, prawa autorskie, co jak. E, więc co? Mm, to tyle, jak mówię, e, dajcie mi po prostu tak przynajmniej z tydzień, dwa na, e, na pominięcie jeszcze trochę tego bana e, na YouTubie, a potem, jak mówię, przez półtora tygodnia codziennie będę dawał filmy na kanale i wiadomo, powrócimy też e, streamy też na YouTube'a. To tyle z odcinka, to jak mówię, krótki odcinek. E, możecie dać oczywiście wyjątkowo tutaj łapeczkę w górę dla zasięgu, bo jak mówię, no nic nie było tutaj na kanale, nic żadnego filmu i mówię wam, że chciałem wam to oczywiście wynagrodzić, bo jak mówię, mam sporo filmów przygotowanych na przynajmniej na sześć odcinków przynajmniej, więc spokojnie dam radę wszystko to zmontować, e, żebyście mieli oczywiście co oglądać na moim kanale. Dzięki jeszcze raz i ogólnie jeszcze raz przepraszam za kompletny brak aktywności na tym kanale. Jeszcze tylko serdecznie zapraszam na Discorda w celu e, dzwonków, bo wiadomo, na Discordzie od razu macie dzwonka. I zostawienie oczywiście suba. Dzięki, na razie, cześć i dobranoc wszystkim życzę.